Oblicz cztery plus osiem dzielone przez dwa. Jak? Pytanie. Łukasz odpowiedział. cztery plus osiem dzielone przez dwa. Maślanka jest dobra z matematyki i z arytmetyki. Ona ogólnie zna wszystkie odpowiedzi.
No kurczę, nie wiem jak strzelać.
Ona nawet nam układa pytania. Ściąga, gotowiec, ratunek. Możesz też się wycofać, zabierając dwieście pięćdziesiąt złotych. No ale
Jesteś pewny?
zawsze jest pewny.
Tak.
Wezmę gotowca.
Gotowca?
Tak.
To poproszę cię, żebyś powiedział gotowiec i przycisk.
Gotowiec.
Gotowiec. Decydujesz się na odpowiedź Łukasza. Może najpierw zobaczmy, co na to klasa. osiem, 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 sześć. Dobra, zobaczmy, co, co napisał Łukasz. cztery plus osiem w nawiasie dzielone przez dwa równa się sześć. sześć odpowiedział Łukasz.
Ja chciałem osiem.
A ty chciałeś osiem. No i miałeś rację. Najpierw się dzieli, a potem dodaje.
Szybko skończyłem.
Szybko skończyłeś. Dlaczego nie zaufałeś sobie? Mogłeś wziąć ściągę i wtedy to przemyśleć. Łukasz, dziękujemy.
No myślałem, że uczeń będzie wiedział.
Dziękuję.
Łukasz się troszeczkę zmylił nawiasem. Krzysztof, jest mi bardzo przykro. Bardzo też jest mi miło, że byłeś w naszym programie. Dziękuję bardzo.
No, mogłem jednak sam <laughs> odpowiadać.
Mogłeś.
No nic się nie stało.
Dobrze, Krzysztof, zanim jednak odejdziesz od naszego programu, to nie jest takie proste.
Tak, przyznaję się, że jestem głupszy.
Ja, Krzysztof.
Ja, Krzysztof Mendel, szef kuchni, nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
Dziękuję, brawo. Dziękuję.